A Jezu. Jakie życie, jaka wema. Jeszcze raz. Erim rim kandega meki amonia. Erimo isia amoni. Tak. Tak. No i tu mam właśnie ten zabieg, że na potrzeby rytmu raz jest amonia, raz jest amonia. To znaczy to las. Piosenka mówi o tym, że leci samolot, krąży nad lasem.
A Manika?
My krążymy po lesie. Ewa, nasza przyjaciółka, krąży po lesie. Ewa krąży po lesie, Ewa, nasza przyjaciółka. I to jest ten moment, kiedy ja będę zmieniał imiona, starał się trafić w realne imiona przypisane do osób, które naprawdę są w tej sali. I wy nie będziecie powtarzać, więc jak ja zaśpiewam Erimo Kisia Ewa Amoni, to wy mi odpowiecie co?
Ewa Nakoneganga Amoni.
A Ewa Nakonekanga Amoni. A jak zaś Nakonekanga jest przypisane do dziewczyny przyjaciółka. A jeśli ja zaśpiewam Paweł Lokonekanga Amoni, to
Idziemy na górę?
przepraszam, jeśli ja zaśpiewam Erimo Kisia Paweł Amoni,
Lokoneganga Amoni.
jeszcze raz, tak jest, Erimo Kisia Paweł Amoni,
Paweł Lokoneganga Amoni.
tak jest. Dobra, to na razie zrobimy sobie taką wolną wersję, a później ją rozwiniemy. Kurde, było przed chwilą, było tam sporo. Mam wrażenie, że po twojej interwencji mniej się świeci. Ale tam są jeszcze.
Nie, jedna się wypaliła, a druga zgasła.
Klaudia, ty jesteś z nami jeszcze? Klaudia wie, gdzie są te. Czy nie ma Klaudii? Tam jest taka reklamówka tam w rogu i tam powinny być jeszcze takie grzewacze. Ponieważ tutaj rozpiętość jest spora, tonalna, to muszę wspomóc, żeby trafić dobrze.